Cześć! W dzisiejszym odcinku największy SUV szwedzkiej marki, którego miałem już okazję prezentować na naszym kanale YouTube, lecz z innym silnikiem, a oto Volvo XC90 rocznik 2021 z zamontowaną instalacją gazową. Zaczynamy! Jest nieco wietrznie, zatem wsiadamy do auta i zapraszam Was na krótką przejażdżkę. Pierwsze po zajęciu pozycji za kierownicą rzuca się w oczy pionowy ekran inforozrywki. Jeżeli chodzi o materiały do wykończenia wnętrza, które są zastosowane, są bardzo dobrej jakości. Tutaj mamy drewno, skórę. Fajnym smaczkiem jest tutaj kryształowy drążek zmiany biegów szwedzkiej firmy Orrefors. Więc mimo że Volvo należy już do Chińczyków, do koncernu Geely, to mamy jednak jakieś szwedzkie akcenty. I jak to na Volvo przystało, samochód jest bardzo dobrze wyciszony. A w kwestii muzyki mamy tutaj nagłośnienie Bowers and Wilkins, także również górna półka. Więc jak to na samochód premium przystało, wszystko mamy tutaj z górnej półki. Krótko mówiąc, czuć pieniądz. Samochód jest fabrycznie nowy, ma zaledwie 2,5 tysiąca kilometrów całkowitego przebiegu. Właściciela, który przyjechał do nas z Ozorkowa, czyli miejscowości w województwie łódzkim, oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Samochód był przez nas litrażowany na 200-kilometrowym odcinku autostrady ze stałą prędkością 140 km na godzinę i wyniki, jakie nam wyszły w przeliczeniu już na 100 km, to 13 litrów gazu plus niecały litr benzyny. Zatem oczywiście to są wartości na 100 km. Wyniki są rewelacyjne, biorąc pod uwagę, że 140 km na godzinę to nie jest ekonomiczna prędkość, więc jeżeli będziecie jeździć z mniejszą prędkością lokalnie, myślę, że spokojnie można zejść do poziomu 10 litrów gazu plus niecały litr benzyny, zatem są to rewelacyjne wartości. Jest to bardzo duży samochód, mocny, więc pokonanie 100 km za 30 zł to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Silnik o pojemności 2 litrów z oznaczeniem B6, moc 300 koni mechanicznych. Jest wspomagany przez silnik elektryczny. Jest to tak zwana miękka hybryda, mild hybrid. Spróbujemy teraz nieco przyspieszyć.
I wystarczy. Po nowym taryfikatorze mandatów szczególnie trzeba uważać, więc bardzo fajnie ten samochód przyspiesza. Na długie trasy, na autostradę, drogi szybkiego ruchu, jak znalazł. Jak widzicie po naszych filmach na YouTubie, dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Zakładaliśmy już instalacje gazowe do Volvo S90, który był wyposażony również w silnik elektryczny. Tutaj mamy miękką hybrydę. Mieliśmy również Tucsona z miękką hybrydą i 200 innych realizacji, jakie możecie zobaczyć na naszym kanale YouTube'owym. Zatem, jeżeli chcecie obniżyć koszty wydatków na paliwo, zapraszamy do Skrzyszowa, do Automixu. Jesteśmy już z powrotem w Automixie po krótkiej przejażdżce. Zajrzymy, jak zabudowana jest instalacja pod maską. Zobaczcie, jak wysoko maska dźwiga się na siłownikach po otwarciu. Ja mam 185 cm wzrostu. Po wyciągnięciu ręki mam około 2,5 metra, a ciężko mi tutaj dosięgnąć do samej góry. Silnik o pojemności 2 litry z oznaczeniem B6, jest to miękka hybryda, generuje moc 300 koni mechanicznych i w kwestii zabudowy instalacji absolutnie nic nam się nie rzuca w oczy. Wszystko wygląda jak w oryginale, fabryka. A instalacja jest, jeździmy za połowę ceny. Do zamknięcia maski przydałaby się drabina. Niestety nie mamy, muszę sobie jakoś poradzić. Charakterystycznymi elementami z przodu pojazdu są lampy w kształcie litery T, które symbolizują młot Thora, duża atrapa chłodnicy z dużym logo Volvo. Przejdziemy teraz do tyłu, gdzie pokażę Wam zbiornik do tankowania gazu. Bagażnik sam w sobie imponuje wielkością, a zbiornik jest tutaj zabudowany właśnie we wnętrzu. Mamy tutaj taką zabudowę w formie półki, żeby nie był widoczny. Zbiornik cylindryczny ma pojemność 90 litrów, jednak w praktyce ze względu na 80% stopień napełnienia zatankujemy do niego 74 litry gazu i pokonamy dystans około 500 km w zależności od dynamiki jazdy.
Spójrzmy teraz pod klapkę wlewu do tankowania benzyny. I mamy również pełne złącze do tankowania gazu, bardzo estetycznie zabudowane swoją drogą. Wygląda, jakby było tutaj fabrycznie, zatem jest to wygodne rozwiązanie. Na zakończenie trochę historii. Volvo XC90 jest produkowane od 2002 roku. Ta generacja, czyli druga, jest produkowana od 2014 roku, więc ma już 8 lat. Niemniej jednak samochód nadal wygląda nowocześnie i świeżo. Swoją drogą jest ogromny, ma ponad 1,80 m wysokości, zatem jeżeli szukacie takiego samochodu, który jest przestronny, ma mocny silnik, bardzo bogate wyposażenie, wybierajcie Volvo XC90 i pamiętajcie, że zawsze możecie obniżyć koszty eksploatacji, montując instalację gazową. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.